Cześć, siemanko, jestem Wik Eku. Dziś właśnie przełożyłem młode nywki pod krymki, ale to później wam powiem. Dziś chciałbym was, no jak zawsze, chciałbym was zaprosić na mój drugi kanał Korpat Fishing i na mój Facebook, link w opisie. Zapraszam. Co to przyleciało? Aha, Budapeszt. Przełożyłem młode nywki do podkrymki dałem, bo tamto jajko chyba pognietły. Nie wiem, i tak siedziały na pustym, więc pomyślałem, że przełożę właśnie te nywki do tych krymków. Zaraz pokażę. O ja, to jest tak ciężko się otwiera. Muszę zmienić, no, zamknięcie i otwieranie. Znaczy otwieranie przeważnie tym. Pawiczki. Wczoraj ich dałem na dach, żeby sobie pochodziły po dachu. Tutaj jasny się sparzył z winerką, bo winera już nie ma. Zdechł, nie wiem od czego. Dzisiaj tak zdechł. Wczoraj właśnie ładnie latał w górze. Taki zadowolony był, a dzisiaj właśnie patrzę, że padł, więc nie wiem. Tutaj Bleiwinder sobie rośnie. Tutaj młode zdechły też, zmarzły, nie dosiedziały bociany i bociany chciałbym zmienić, nowe kupić. Tutaj wyszwance sobie rosną, młode. O, tu są młode nywki. A ta blacha grzeje. No, o jaka gorąca! Ale ta blacha gorąca jest bardzo. A co? No, tutaj musi grzać. Nakarmione ładnie. Dzisiaj właśnie tak się zastanawiałem. Takie głodne były. Nie nakarmione. Nie, wczoraj czy przed... Wczoraj albo dzisiaj tak. Nie, wczoraj tak się martwiłem trochę, że już po nich będzie, ale jednak nakarmiły. O, ale gorąca, dobra, ta blacha. Tutaj muszę posprzątać ten karmnik i podłogę. Dzisiaj może zacznę sprzątać o której ja kończę lekcję? O 14. Tak, o 14 kończę, więc dzisiaj właśnie posprzątam.
Tutaj widynek sobie siedzi. Fajnie. Budapeściki się sobie zniosły. A i najprawdopodobniej sobie kupię tego, jak to się nazywa? Dwa samce krymki do tych samiczek. O, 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 o. Zobaczcie. Do jakich, gdzie to są, gdzie one są? O, i nie wiem, czy zaraz wyjmę z wolierki. O, i bo miałem właśnie go zawieźć tam do firmy. O, tego nywka, ale nie wiem, czy zawozić. Ale naprawdę grzeje ta blacha. Ja nie wiem, czy nie, chyba nie położę papę na górze i będzie lżej chyba grzało. A nie, chyba dla gołębi to nic nie będzie. Napiszcie w komentarzu, czy jak jest bardzo gorąca blacha, bo naprawdę jest bardzo gorąca. I czy się stanie z gołębią, czy nie. Bo ja trochę też się boję. Nigdy tak nie miałem. No. Kupię sobie jedną, o, ta krymka jest sparzona z tym. O, z tym biało-czarnym takim jakby koczkiem. On jest fajny bardzo, bo mi z ponad 2 kilometrów wrócił do domu. Nie wiem, chciałbym go do Warszawy wieźć. No. Tamtą krymkę oddzieliłem, to nie. Tutaj bym najchętniej teraz temu Blauwindrowi posprzątał. Obrączkę już założyłem, o. Taki piękny w upierzeniu. Liczę, że ten wychowa mi się i wyjdzie sobie na dwór, jak dorośnie i będzie szczęśliwie latał. Nie zamierzam go sprzedawać, więc nie będzie na sprzedaż, bo to mój pierwszy Blauwinder młody jest. Też ktoś też się pytaliście, co się stało z młodym nywkiem, z tym dużym. On też zdechł od mrozów, chyba mówiłem już na poprzednich odcinkach, ale te od mrozów, ale widzicie, no, resztę młode widyny, tiplery czy Budapeszty latają sobie ładnie. Tutaj widzicie, no piękny ten, jak to się nazywa? Blauwinder zdrowo, pawie rosną jakiegoś, nie są ten chore jakoś.
No Tipler, gdzie jest młody Tipler? Jego też wczoraj o, Tiplerek młody. Też widzicie, jaki zdrowiutki. Więc tamto to najprawdopodobniej od mrozów, jak i te pocztowe młode. Głupie te bociany, nie wiem, siedziały, siedziała, później zeszły i pomarzły. Ech, pawie kolejny raz się ganiają na jajkach. Jajka daję koledze, który właśnie wygrał konkurs Gorący Tost. On tu blisko mnie mieszka. Chciał od pawi, bo on nigdy nie miał pawi i mówi, bo on ma pocztowe, ale mówi, że pawie by chciał. Te właśnie chciał, ale mówiłem, że sobie chcę zostawić i mu obiecałem jajka lub jak dorosną młode, to wtedy mu dam młode. Dobra, tutaj nie wiem, no tym Budapesztem też się by przydało posprzątać, ale już mają jajka, więc ciepłe, no ciepłe jeszcze. Nie chcę im tutaj tak przeszkadzać. A klują się w ogóle? Nie wiem, nie sprawdzam. Nie, jak się wyklują, to się wyklują. Nie chcę im tak, żeby... Tylko ten, Blajwinderowi bym posprzątał nawet dzisiaj. Teraz w tej chwili. I dosypać chwilę. Dosypać trocin jeszcze. O, dobra. Tutaj młody sobie wyszedł, taki wielki jest. Im też bym musiał tu posprzątać. I zaraz jeść im dać. Nie, im tutaj czasami tu właśnie im o, kolejne tiplery się ganiają. Ten lęk właśnie będę sprzedawał. O, widzicie, no tiplery zdrowe, wszystko zdrowe. A nie wiem, dlaczego zdechł. No od mrozów najprawdopodobniej już. Tutaj gdzieś taką szpachelkę swoją miałem. O, pada czy nie? Nie wiem. O, dobra, tak lekko zamkłem. Zamknąłem. Tutaj właśnie kurczaczki sobie latałem. Jeden dzisiaj zauważyłem, że Mars tutaj. Im tu muszę dzisiaj posprzątać, nową słomę czy siano dać. A tak to resztę sobie latają ładnie. Tu masz. Lewą ręką trochę ciężej jest.
No. Dobra, jak to posprzątam, to widzimy się za chwilę. No dobra, posprzątane. Idę teraz potem pod trajzegą właśnie. Dużo trocin jest, bo się nie drze deski. I właśnie. O, żeby... To jest mokra czy sucha? No, wolałbym suchą. Suche trociny, znaczy. Zobaczę. Nie, to będzie gitara. Tak mi się wydaje. Tylko żeby te kamienie nie było. Jeszcze garstkę i... O, dobra. Więc Blajwinder ma posprzątane. Jeszcze mu tak uklepię na górze, na mojej górze, żeby nie było na sam dnie. O, okej, otworzone. Dobra, podoba mi się ten widynek. Tylko szkoda, że łapcie ma białe. O. Tak mu na samej górze poprawię. O. O, i pięknie ma teraz. Ładnie ma, ładnie. Blajwindry też się chyba ganiają. Cieszę się, że chociaż została uratowana, bo ale już nie jest taka gorąca blacha, a przedtem była. Tutaj mam, tutaj wyszwancam jeszcze nie. Jeszcze mają tak czysto Budapesztą. O. Okej. Las.
Jak się... Ja sobie kupię dwa samce. Winera, no nie ma. Nie ma właśnie ten pan. O Jezu, jeszcze muszę ten otworzyć. I ani nie ma samicy nywka też, więc trzeba jakoś sobie radzić, szukać albo na giełdzie. Najlepiej też. Zaraz. Dobra, o. Tu są te młode. A tam. Nie wiem. Głupie te bociany, chyba zmieniam ich. Albo jeszcze poczekam na drugi lęg, czy na drugi rok. Zobaczę, jak wychowają mi swoje bociany, jak mi zniesie. Bo jak mi nie zniesie, to nic. Tutaj pokażę wam, tam Krymka z winerką siedzą w klatce. O właśnie, kaczki małe mi się wykluł. A indyk też mi się wykluł, ale zdechł. Spod kaczki się wykluł. Tu są malutkie kaczki. Zdenerwowane, o. Jeden jest taki czekoladowy. Piękny. O. Kurka, indyczki. A nie wiem, bo tutaj kurczak marzł spod nią, ale chyba zdech, tak? Nie wiem. Teraz się boję wziąć. Ja. O, się przestraszyłem. Na serio. No nie wiem. O, się przestraszyłem. Ale teraz nie wiem, pod który... Nie wiem, nie. Lepiej nie sprawdzam. Brat przyjdzie, to zobaczy. O, jajeczko. Jakie są fajne nawet te jajka. Ani nie są chore, ani nic. Tu są kacze czy kurze kacze? Kaczka się niesie. Tu się niesie, tu się niesie. Indyczki siedzą sobie na jajkach. Ona nie wiem, czy będzie... Nie wiem, czy ona kwoczy, czy nie. Jak będzie kwoczała? Nie. A nie. Nie wiem, jak będzie jeszcze z kilka dni poczekam. Jak będzie kwoczała, kupię sztuczne jajka, podsadzę te sztuczne jajka i pojadę po kurczaki. Ale To. Kwoczy chyba. To. I pojadę po kurczaki. Może z rasy Brahm. Albo o, 5 Brahm, 5 niosek. Tak. Albo nie, bo ona więcej może odchować. Nie wiem, ile usiedzi jajek. Sobie kupię 5 Brahm, 5 niosek lub 15, lub więcej Brahm, mniej niosek, bo niosek teraz mam, starymi mam 20 chyba 6. Z kurczakami miałem o wiele więcej, ale kurczaków nie liczę, bo jeszcze nie niosą się. Nie ta pora właściwie. A super, no. Przez 2 dni chyba ona dziobała te kurczaki, te nioski, a później już jakoś zaakceptowała je i żyją wszystkie w zgodzie. O, widzicie, nie dziobie. I zaraz muszę, tak cieplutko było. O, idź, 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 idź. Więc na tyle to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć.